Projekt zmian ustawy Prawo budowlane z kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ciąg dalszy dyskusji na ten temat. Zapraszamy. Gościem kolejnego odcinka podcastów jest inżynier Tomasz Radziewski, przewodniczący Komisji Prawno-Regulaminowej Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa, inżynier praktyk, ekspert prawa budowlanego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy kontynuować rozmowę na temat zmian w ustawie Prawo budowlane z kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To jest projekt, czyli to są propozycje. Kolejna proponowana zmiana to jest dziennik budowy w postaci papierowej i cyfrowej. Co na to ustawodawca?
Projekt nowelizacji ustawy Prawo budowlane przewiduje wydłużenie czasu wyboru przez inwestora, jaki dziennik budowy będzie dla danej budowy prowadzony. Czyli jeżeli inwestor ma taką wolę, żeby prowadzić dziennik budowy w postaci elektronicznej, to może to już zrobić. Jeżeli będzie chciał prowadzić w postaci papierowej, to również ma taką możliwość i ta możliwość w projekcie została wydłużona z roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego do roku dwa tysiące trzydziestego czwartego.
Kolejna propozycja zmiany to artykuł pięćdziesiąty i dodanie ustępu szóstego. Chodzi najkrócej o legalizację istotnych odstąpień w trakcie budowy. Może pan to przybliżyć?
Projekt zmian prawa budowlanego przewiduje dodanie ustępu szóstego w artykule pięćdziesiątym ustawy Prawo budowlane. I tutaj w tym nowym projektowanym przepisie wskazano, że w przypadkach, o których mowa w ustępie pierwszym w punkcie jeden do trzy artykułu pięćdziesiątego oczywiście oraz w przypadku robót budowlanych wykonywanych w sposób istotnie odbiegający od ustaleń i warunków określonych w przepisach, organ nadzoru budowlanego sprawdza, czy roboty budowlane powodują zagrożenie dla życia lub zdrowia ludzi i stosuje odpowiednio przepisy kolejnego artykułu, artykułu pięćdziesiątego pierwszego, konkretnie ustęp jeden punkt jeden yy, lub dwa. Ponadto w dodawanym ustępie szóstym również zawarto punkt drugi, w którym wskazano, że w przypadku robót budowlanych wykonywanych w sposób istotnie odbiegający od ustaleń i warunków określonych w decyzji o pozwoleniu na budowę, projekcie zagospodarowania działki lub terenu lub projekcie architektoniczno-budowlanym stosujemy odpowiednio uproszczone postępowanie legalizacyjne. Czyli tutaj ustawodawca przewiduje możliwość legalizacji istotnych odstąpień, jeżeli od zakończenia prowadzenia robót upłynęło co najmniej dziesięć lat. W uzasadnieniu do projektu nowelizacji wskazano, że chodzi o to, żeby zapewnić bezpieczeństwo użytkowania tych obiektów i ujawnić tę sytuację właśnie przed organem nadzoru budowlanego. Do Tej proponowanej zmiany ustawy Prawo budowlane Polska Izba Inżynierów Budownictwa nie wnosiła uwag.
Tak, to jest postulat regulacyjny i troszeczkę taka sprawiedliwość, bym powiedział, społeczna, bo chodziło najzwyczajniej w świecie też o to, że dwudziestoletnie samowole bez niczego, bez żadnego projektu mają naprawdę bardzo prosty, uproszczony tryb, ekspertyza, inwentaryzacja geodezyjna, a tutaj w momencie, kiedy w trakcie budowy zrobisz jednak istotne odstąpienia, to masz naprawdę dużo trudniejszą ścieżkę i tu jest dobra propozycja ustawodawcy.
To prawda, bo zdarzają się takie sytuacje, kiedy inwestor wybudował obiekt bez wymaganego pozwolenia na budowę lub bez zgłoszenia, lub pomimo wniesienia sprzeciwu co do zgłoszenia i od zakończenia tej budowy upłynęło ponad dwadzieścia lat, to może wdrożyć uproszczone postępowanie legalizacyjne. Natomiast jeżeli realizował ten obiekt na podstawie pozwolenia na budowę i dokonał w toku realizacji inwestycji istotnego odstąpienia, no to pozostawał w gorszej pozycji niż ten inwestor, który realizował ten obiekt zupełnie samowolnie.
Tak, i w tym artykule pojawia się kolejny, w tej propozycji zmiany ustawy pojawia się kolejna propozycja. To jest artykuł pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt jeden a i, i właśnie tam jest dużo propozycji Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. One są dość obszerne. Prosiłbym przybliżyć, o co chodzi.
Projekt nowelizacji ustawy Prawo budowlane przewiduje dodanie artykułu pięćdziesiąt jeden a. To jest, uważamy, bardzo ważny przepis. Mianowicie on wskazuje, że w przypadku stwierdzenia, że roboty budowlane są prowadzone w sposób istotnie odbiegający od ustaleń i warunków określonych w decyzji o pozwoleniu na budowę, projekcie zagospodarowania działki lub terenu, projekcie architektoniczno-budowlanym lub w przepisach, organ nadzoru budowlanego może pouczyć inwestora o konieczności doprowadzenia robót budowlanych do stanu zgodnego z ustaleniami i warunkami określonymi właśnie w decyzji o pozwoleniu na budowę, projekcie zagospodarowania działki lub terenu lub projekcie architektoniczno-budowlanym lub w przepisach. Dzisiaj y, mamy sytuację taką, że jeżeli organ nadzoru budowlanego właśnie taką sytuację dostrzeże, to w zasadzie jest obowiązany wstrzymać nam wykonywanie robót budowlanych. Tutaj wprowadza się zasadę tak zwanej żółtej kartki, mianowicie organ nadzoru budowlanego potwierdza to pouczenie wpisem w protokole z kontroli i wpisem w dzienniku budowy i organ nadzoru budowlanego po upływie sześćdziesięciu dni od dnia pouczenia albo przed upływem sześćdziesięciu dni od dnia pouczenia, jeżeli wystąpi o to inwestor, sprawdza, czy roboty budowlane zostały doprowadzone do stanu zgodnego właśnie z tymi ustaleniami i warunkami określonymi w decyzji o pozwoleniu na budowę, projekcie zagospodarowania działki lub terenu, projekcie architektoniczno-budowlanym lub w przepisach. I w przypadku, gdy te roboty nie zostały doprowadzone do stanu zgodnego z przepisami, Organ nadzoru budowlanego prowadzi to postępowanie już tradycyjne, tak jak to dzisiaj ma miejsce, czyli to jest postępowanie w trybie artykułu pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt jeden prawa budowlanego.
Mhm.
I tu warto wskazać, że Polska Izba Inżynierów Budownictwa wniosła uwagi do tego zapisu. Pierwsza uwaga dotyczy kwestii terminu sześćdziesięciu dni. Mianowicie zaproponowaliśmy wydłużenie tego terminu do dziewięćdziesięciu dni, wskazując, że są takie sytuacje, kiedy te sześćdziesiąt dni to będzie czas niewystarczający, a należy tutaj założyć, że zarówno inwestorowi, jak i organowi nadzoru budowlanego zależy na tym, żeby te roboty były doprowadzone do stanu zgodnego z przepisami bez ingerencji organu, bez wszczynania postępowania administracyjnego. Ponadto zaproponowaliśmy, żeby w tym trybie, w przypadku, kiedy organ nadzoru budowlanego stwierdzi, że dane odstąpienie, które zostało zakwalifikowane przez projektanta jako odstąpienie nieistotne, jest w istocie odstąpieniem istotnym, a takie sytuacje się zdarzają w przypadku zniuansowanych właśnie spraw, gdzie są rozbieżne interpretacje przepisów prawa budowlanego, to żeby w takich sytuacjach możliwe było również wystąpienie inwestora o zmianę pozwolenia na budowę, które będzie po prostu ujmowało to odstąpienie, które organ nadzoru budowlanego kwalifikuje jako odstąpienie istotne. No i tutaj inwestor będzie miał dziewięćdziesiąt dni, żeby uzyskać decyzję o zmianie pozwolenia na budowę lub też wystąpił z ponownym zgłoszeniem w przypadku zgłoszeń z projektem i w ten sposób formalnie, można powiedzieć, legalizował to istotne odstąpienie, ale w tym trybie już zwykłym przed organem administracji architektoniczno-budowlanej, żeby organ nadzoru budowlanego po prostu nie musiał wchodzić wtedy w swoje postępowanie naprawcze, które jest bardzo czasochłonne i też generuje niepotrzebne koszty po stronie inwestora.
Słuszny postulat, tym bardziej, że wiemy dobrze, że organy nadzoru budowlanego nie mają tyle kadry i osób, które zatwierdzają projekty budowlane, tak jak chociażby porównując do organów administracji architektoniczno-budowlanej. W momencie, kiedy jest ta możliwość przeniesienia tego postępowania administracyjnego do organów administracji architektoniczno-budowlanej, no to Kowalskiemu i kierownikowi budowy i projektantom i inspektorom nadzoru wszystkim będzie lżej. Kolejna proponowana zmiana to artykuł pięćdziesiąty szósty. Artykuł pięćdziesiąty szósty to pokrótce to przy odbiorze to są służby, czyli Sanepid i Straż Pożarna. O co tam chodzi przy zmianie pięćdziesiątki szóstki?
Jeżeli chodzi o zmianę tak zwanej pięćdziesiątki szóstki, to tutaj następuje przede wszystkim doprecyzowanie przepisów i uważamy, że to doprecyzowanie jest zasadne. Natomiast Polska Izba Inżynierów Budownictwa zaproponowała tutaj jeszcze dalej idące zmiany artykułu pięćdziesiątego szóstego. Po pierwsze, ta zmiana polega na tym, ażeby organy Państwowej Straży Pożarnej i Państwowej Inspekcji Sanitarnej zajmowały swoje stanowiska w formie decyzji administracyjnych, od których to decyzji będzie przysługiwał normalny tryb odwoławczy. Dzisiaj organy Państwowej Straży Pożarnej i Państwowej Inspekcji Sanitarnej wyrażają swoje stanowiska w formie pisma, od którego nie przysługują tryby odwoławcze. Stąd nasza propozycja, żeby te stanowiska były wyrażane w formie decyzji administracyjnych. Również zaproponowaliśmy dodanie przepisów wskazujące, że przed upływem czternastu dni na rozpatrzenie tego zawiadomienia, które składamy zarówno do Straży Pożarnej, jak i do Sanepidu o zakończeniu budowy i zamiarze przystąpienia do użytkowania obiektu budowlanego, ażeby przed upływem czternastu dni również te organy miały możliwość wydania zaświadczenia o braku podstaw do wniesienia sprzeciwu, czyli jest to analogiczne rozwiązanie do rozwiązania, które mamy dzisiaj już w przepisach tych nadzorowskich artykułu pięćdziesiątego czwartego Prawa budowlanego. Polska Izba Inżynierów Budownictwa zaproponowała również dodanie przepisu w artykule pięćdziesiątym szóstym odnoszącego się do budynków mieszkalnych jednorodzinnych. Mianowicie chodzi nam o to, ażeby ten tryb artykułu pięćdziesiątego szóstego nie dotyczył budynków mieszkalnych jednorodzinnych, żeby to było bardzo jasno już w tym zapisie sformułowane, bo zdarzają się sytuacje, kiedy inwestor występuje z wnioskiem o pozwolenie na użytkowanie budynku mieszkalnego jednorodzinnego, czy to dlatego, że ma taką wolę, ale też przecież jeżeli chce przystąpić do użytkowania tego budynku mieszkalnego jednorodzinnego przed zakończeniem wszystkich robót, to również musi wystąpić o pozwolenie na użytkowanie. Ale w związku z tym, że są to stosunkowo proste obiekty, yy, zaproponowaliśmy zapis, który będzie właśnie stanowił, że artykułu pięćdziesiątego szóstego nie stosujemy do budynków mieszkalnych jednorodzinnych.
Tak, i w tej ustawie, w, tej, w tym projekcie zmian w ustawie Prawo budowlane są na sam koniec przepisy przejściowe i te przepisy przejściowe na, okazuje się, że są dość istotne. Jakie uwagi nasz samorząd wprowadził i zaproponował ustawodawcy?
Zanim przejdziemy stricte do przepisów przejściowych, warto jeszcze wspomnieć o jednej zmianie, która została zaproponowana w projekcie zmiany ustawy Prawo budowlane oraz niektórych innych ustaw. Mianowicie to jest zmiana, która dotyczy ustawy z dnia siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o zmianie ustawy Prawo budowlane oraz niektórych innych ustaw. To jest ustawa, która wprowadziła do prawa budowlanego elektroniczne dzienniki budowy i cyfrową książkę obiektu budowlanego. I w przepisach przejściowych tej ustawy właśnie z dnia siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, konkretnie w artykule szóstym, Wskazano, że książki obiektu budowlanego prowadzone na starych zasadach, czyli te papierowe książki obiektu budowlanego prowadzone na podstawie rozporządzenia w sprawie książki obiektu budowlanego z dwa tysiące trzeciego roku, do końca roku dwa tysiące dwudziestego szóstego musimy zamknąć i założyć książkę obiektu budowlanego w systemie cyfrowa książka obiektu budowlanego. I projekt nowelizacji prawa budowlanego, który dzisiaj omawiamy, właśnie przewiduje przesunięcie tego terminu zamknięcia tych książek prowadzonych na starych zasadach i założenia książki w systemie cyfrowa książka obiektu budowlanego z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. Natomiast odnosząc się wprost do przepisów przejściowych zaproponowanych w projekcie nowelizacji ustawy Prawo budowlane, Polska Izba Inżynierów Budownictwa wniosła uwagi, gdyż z przepisów przejściowych zaproponowanych właśnie w projekcie wynikało, że niektóre z korzystnych rozwiązań wprowadzonych projektem nowelizacji ustawy Prawo budowlane mogłyby być wprowadzone w życie dopiero po kilku, a czasami kilkunastu latach. Stąd też wskazaliśmy, ażeby niektóre z przepisów, które są zaproponowane w projekcie nowelizacji ustawy Prawo budowlane, mogły być stosowane również w stosunku do inwestycji, dla których złożono w-, chociażby wniosek o pozwolenie na budowę przed wejściem w życie tej nowelizacji, czyli żeby można było korzystać z tych przepisów również dla inwestycji, które w momencie wejścia w życie nowelizacji już są w trakcie wykonywania.
No tak, nadchodzą duże zmiany, bo jak tutaj nasz ekspert, który był dzisiaj naszym gościem, Tomasz Radziewski, przedstawił te najważniejsze, kluczowe zmiany w tym projekcie. O tym będziemy Państwa informować w kolejnych podcastach. Dziękuję bardzo za udział. Tomasz Radziewski, Polska Izba Inżynierów Budownictwa.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Szanowni Państwo, to zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Coraz więcej tego jest i myślę, że nasze podcasty i prawo inżyniera Państwu pomoże być na bieżąco. Zachęcamy, śledźcie nasze media społecznościowe, LinkedIn, Facebook, oglądajcie i słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia następnym razem.